Potworzaści! Obiecałam, że gdy będzie nas 100 tysięcy, zrobimy polowanie na potwory. Więc nagrywamy dla was live'a z lasu. Nawet wielka stopa drżałaby ze strachu. <laughs> Czas na strach!
Nagle lubią potwory? Ach, ludzie są do bani.
Ludzie są ekstra! <laughs> Jak na przykład twój tata. Halo, ma super empatyczne moce, co nie?
Jest jedynym człowiekiem, który zawsze mnie akceptował. Tęsknię za nim. Ale reszta ludzi była dla mnie okropna. I chociaż wyglądam jak oni, <laughs> nie czuję, że do nich pasuję.
Nudzę się. Poszli już stąd?
Czy to jest czyjeś ucho?
Ha! Zna się na anatomii.
Chwiejność nie jest elegancka. Trzeba je odzyskać.
A, przykro mi, Cleo. Jeśli im się tak pokaże, dowiedzą się, że wilkołaki istnieją.
Pomocy!
Cleo!
Słyszałyście sowę?
Sprawdźmy, co to jest.
O, brzmi złowrogo.